Że jeżeli doszłoby do wojny na terytorium państwa polskiego, to nie będzie ani zapewnionej ewakuacji na taką skalę, na jaką powinna być, nie będzie zapewnionej y, pełnej, pełnego dostępu do wody pitnej, do żywności, do lekarstw, nie będzie alternatywnych źródeł energii, ludzie będą marznąć, ludzie będą, y, będą chorować, y, będą spadać bomby, będą spadać rakiety. Rosjanie już pokazali, że mogą w dowolne miejsce Polski uderzyć, praktycznie y, nie, nie, polska obrona powietrzna nie istnieje na takim poziomie skuteczności, jaki, jaki mógłby powstrzymać ewentualne uderzenia rakietowe. Przypomnę tragedię w Przewodowie, to oczywiście ukraińska rakieta w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czy rakietę pod Bydgoszczą, rosyjską rakietę, która znalazła się po kilku miesiącach. No to oznacza, że ostrzał artyle-, artyleryjsko-rakietowy, u-, uderzenia rakietowe, uderzenia bombowe będą niszczyć budynki, gdzie nie ma schronów. To oczywiście tutaj PiS próbował pudrować trupa, yy, każąc, nakazując Państwowej Straży Pożarnej zrobienie aplikacji, gdzie są ukrycia. Tylko że ta, za, za takie ukrycia potraktowano zwykłe blaszane garaże na przykład. No to nie jest żadne ukrycie. Yy, piwnice, piwnice, z których nie ma wyjść ewakuacyjnych, gdzie w przypadku zagruzowania ludzie są uwięzieni, to gdzie są, gdzie stare schrony zostały pozbawione urządzeń filtrowentylacyjnych i wyjść ewakuacyjnych. Jeden, maksymalnie trzy procent populacji Polski ma gdzie się realnie schronić. To oznacza, żeby, żeby to jasno wybrzmiało, wojna na terytorium państwa polskiego, na terytorium naszej ojczyzny oznacza hekatombę ludności cywilnej porównywalną z tą w Powstaniu Warszawskim.